Patronie stróżu Kościoła, śpiewem któż jak Bóg wciąż chcemy wołać. Nieba zaszczytem Tyś, z Tobą wielbię Pana w chwale, Święty Michale. Święty Michale.
Koronka zwycięstwa za przyczyną świętego Michała Archanioła. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana, inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Postrachu złych duchów zwyciężaj, módl się za nami. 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 Postrachu złych duchów zwyciężaj, módl się za nami.
Postrachu złych duchów, zwyciężaj i módl się za nami. Postrachu złych duchów, zwyciężaj i módl się za nami. Postrachu złych duchów, zwyciężaj i módl się za nami. Postrachu złych duchów, zwyciężaj i módl się za nami. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pogromco szatana, zwyciężaj i módl się za nami. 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 Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Tarczo w pokusach, zwyciężaj, módl się za nami. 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 Tarczo w pokusach, zwyciężaj, módl się za nami.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Obrońco przed złem, zwyciężaj, módl się za nami. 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 Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Twierdzo niezwyciężona, zwyciężaj, módl się za nami. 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 Twierdzo niezwyciężona, zwyciężaj i módl się za nami. Twierdzo niezwyciężona, zwyciężaj i módl się za nami. Potężna niebios Królowa i Pani Aniołów, Ty, któraś otrzymała od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana, prosimy Cię pokornie, rozkaż hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie strąciły do piekła. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas.
Święci aniołowie, archaniołowie, brońcie nas i osłaniajcie nas. Święty Michale Archaniele, potężny i mocny, który przynosisz łaskę Bożą, swoim światłem oświecaj nas, swoimi skrzydłami ochraniaj nas, swoim mieczem broń nas, swoją potęgą umacniaj nas, swoją miłością rozpal nas, ze wszystkimi aniołami wspomagaj nas. Maryjo Królowo Polski, módl się za nami. Maryjo Królowo Polski, módl się za nami. Maryjo Królowo Polski, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.